Cześć, z tej strony Marcinuch i dzisiaj przetestuję dla Was taką czekoladę. Ona jest, jakby powiedzieć, łotewska. Wafelki i karmel.
Ostatnio przeglądałem wpadłem na film Ostre Wbiliśmy tam ponad piętnaście tysięcy i powiedziałem wtedy, muszę zrobić taki ostry odcinek.
Nie wiem, nie rozumiem z tego ani groma. Tak to wygląda po wyciągnięciu z opakowania.
Poleciałem do laptopa i zamówiłem mnóstwo ostrego jedzenia, żeby zrealizować kolejny materiał. Teraz tylko czekać, aż wszystko dojdzie. Następnego!
To jest...
Tak więc dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem w tematyce ostrych rzeczy.
Zdążyłem sobie już zjeść, ale nie powiem, jak smakuje, bo nie chcę wam psuć niespodzianki, więc
Dawno nie było tego formatu na kanale, więc stwierdziłem, że trzeba to że trzeba to zrobić. Robimy tutaj deala, jak dobijemy dziesięć tysięcy łapek, zrobimy ostry odcinek, więc jeżeli lubisz tą serię, to aktywności, napisz jakiś fajny komentarz, a za mną jak widzisz są przesyłki, są już paczki, wszystko do mnie doszło i będziemy teraz testować najostrzejsze rzeczy w internecie, jakie udało mi się znaleźć.
zostawcie w komentarzu, co mam próbować dalej. Tak, to jest nowość taka. Jak widzą Państwo opakowanie tej czekolady.
Naprawdę jest tego mnóstwo.
Wielki test czekolady.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście paczek. Tak więc mamy dwanaście paczek, ja wiem, co jest w środku, ale nie wiem, w jakiej kolejności będziemy otwierać. Wszystkie te produkty za mną są pikantne, są ostre, więc zrobimy sobie tak, że uporządkujemy od najmniej ostrego do tego najbardziej hardkorowego i zobaczymy, co zrobi na mnie największe wrażenie.
O. Zobaczcie.
Więc chciałbym Ci przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, a jest nim Shopee i to właśnie dzięki Shopee mogłem zrealizować tak kozacki materiał, bo te wszystkie produkty, które są za mną, zamówiłem właśnie na Shopee. Jeśli nie wiesz jeszcze, co to jest Shopee, to już Ci wyjaśnię. Jest to sklep internetowy oraz aplikacja mobilna, gdzie można kupić naprawdę kategorie: kosmetyki, ubrania, biżuteria, a nawet tam naprawdę jest wszystko.
Czuć, jak piszę na opakowaniu, są czuć trochę tych wafli, wafelków. Trochę je czuć. Czuć też karmel.
Osobiście bardzo mi się to podoba, możesz tam zgarnąć produkty, które są ciężko dostępne w sklepach stacjonarnych, na przykład jakaś zagraniczna żywność, zresztą zaraz zobaczysz, bo mam sporo paczek.
Łamie się on dobrze. Widać, jak Państwo to widzą. I próbuję kolejną.
Aktualnie na Shopee jest promocja dziewięć dziewięć, czyli dzień super zakupów i macie jeszcze darmową dostawę przy zakupach za minimum zero złotych i macie jeszcze mój kod, czyli szef S H P czterdzieści sześć, który daje aż minus piętnaście złotych przy zakupach za minimum szesnaście złotych, czyli dostajesz coś za przysłowiową złotówkę.
Próbuję. No.
Ale uwaga, masz czas tylko do dziewiątego września, więc weź się śpiesz, człowieku, tik tak, tik tak, czas mija, a naprawdę promocja jest mega kozacka, że według mnie warto Jak widzisz, w aplikacji Shopee, czyli sprzedawca otrzyma pieniądze za zamówienie dopiero jak otrzymasz dany produkt, powinieneś do aplikacji.
Takie, takie czekolada w Polsce chyba jest dostępna, mi się wydaje. Jak nie, to napiszcie, czy jest, czy nie. No, zwrócę tylko to odstawię.
A jak przypadkowo z twoim zamówieniem będzie coś nie tak, możesz się zwrócić i to za darmo. Dobra, stestujmy te rzeczy, które mam za sobą. Dużo paczek, dużo jedzenia, pikantnego jedzenia, które się cykam, ale z drugiej strony się ekscytuję, bo lubię pikantne jedzenie. W ogóle napisz, czy lubisz pikantne jedzenie, jestem ciekaw, czy jesteś team pikantne, czy jesteś team łagodne, więc dawaj teraz znać, jaki jesteś team i zabawmy się w otwieracza paczek.
No i
Hej! Więc ja już sobie zbudowałem swoją fortecę. Nie no, tak <laughs> ale naprawdę dużo paczek.
nie wiem, wbijcie może sto łapek w górę, nie, daję dwadzieścia łapek i testujemy kolejne takie jedzenie.
Uporządkowałem sobie też paczek, następne wydarzenie, biorę pierwszą paczkę, zobaczymy, co tutaj będzie. I mamy kabanosy chipsy, one są tytułowane jako Extreme z nadzieniem jalapeño.
Może przetestuję jakieś napoje, których jeszcze nie piłem, nie jadłem.
Piekło, tu jest napisane jalapeno, nie piekło, zobaczymy, czy tak będzie.
Nic.
Czuję się trochę, jakbym miał urodziny dzisiaj. Ostatnio w sumie Miałem urodziny, więc to było od nagrywania tego odcinka trzy dni, więc można powiedzieć, że to jest mój urodzinowy odcinek.
Taka czekolada mniej więcej jest najlepszą.
Napiszemy w komentarzach, będę wiedział, do tego momentu mamy porządek.
Według mnie oceniam tę czekoladę dziesięć na dziesięć.
Sosy, mamy sos habanero, ghost pepper i Carolina Reaper.
Jest przepyszna w smaku.
Czuję, że te sosy mogą być wysoko. Kabanosy pewnie mniej, bo u mnie papryczka jalapeno nie jest taka ostra, a tu mamy oczywiście yy, najostrzejszą papryczkę na świecie. Chyba jest jeszcze jakaś tam ostrzejsza, ta Dead Breath czy coś takiego.
Taką czekoladę, no, no takie okazje.
Carolina Reaper i ona ma naprawdę wojskowa. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Wow! To jest to, o czym ci mówiłem, że na Shopee masz dużo zagranicznych produktów, które naprawdę, no praktycznie niedostępne są w zwykłych sklepach.
No, takie dobre.
Tutaj masz polski który
Teraz sobie to zagryzę moim ulubionym rzeczą.
mamy krówki, które są ubierane hot chili. To są dwie mieszane krówki, ale ciekawe, co my tu mamy.
Dobra.
Wow! Właśnie to jest to, czego jestem ciekaw, bo nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Kończę. Polecam subskrybować kanał.
Mikrofali, Okerio,
Chcę dojść do czterdziestu subskrypcji na kanale.
więc jestem ciekaw, ostry. Należy
Mój cel to jest sto subskrypcji.
w czasie przygotowania spożywania
Więc dzięki wam bardzo za test.
chcieli,
Trzymajcie się.